Znowu jesteśmy w klubie dla VIP-ów. Zrobimy dzisiaj ostatni trening w sezonie. Tak wszystko wygląda po miesiącu nieobecności. Pełno grzybków wszędzie jest w tym roku. O, zobaczcie, jakie prawdziwki rosną na ogródku. A tak serio, wszędzie pełno grzybów. Te opieńki będą do jajecznicy. W ogóle jeszcze nie wyszedłem z ogródka i mogę zbierać grzybki. To ciekawe, co tam w lesie jest. Kolejny. Takie zbiory bez wychodzenia za płot w ogóle. Tam jest siłownia. Dobry. Trzeba trochę poodkurzać. Ciśniemy, Kasia, klatę.
Klata dzisiaj?
No.
Spoko.
Spoko. Potem robisz obiad z grzybkami. Nie wiem, czy wiesz, nazbierałem ci już chyba z 10 znalazłem bez wychodzenia.
No już wszystko mamy na swojej posesji.
No właśnie, prywatne grzybki. Prywatna siłownia.
I ten dźwięk.
I znowu ten dźwięk. Ciśniemy klatę. 10, 20, 15, 60. Jest. Ile jest?
Waży jak stówka gdzieś tu. Plus minus. Ciężkie?
Ciężkie. Na wsi jest jakoś inaczej.
Jest wszystko cięższe niż się wydaje. W tym roku nawet na siłowni mam jadalne grzyby. Co prawda już są niezdatne do niczego, ale rosną. Kasia jest na mnie obrażona, bo nie kupiłem papryki. Ale ani mi nie powiedziała, ani mi nie napisała. A teraz będzie awantura.
Wystarczyło, że o tym myślałam.
No właśnie. Pogoda na trening dzisiaj jest idealna. Nie wiem, ile jest stopni, ale z 18. Może 20. Kasia ciśnie flintstonowe ciężary, a ja idę na grzyby.
Znalazłeś?
Dzisiaj będzie imprezka. Zrobimy sobie wywar. Podobno to modne jest teraz. Nie wiem, czy się je całe, czy co?
Nie wiem, może się suszy.
Widziałem kiedyś filmik przyrodniczy, jak niedźwiedź jadł muchomory, taki czerwony i gwiazdy potem miał, podobno.
Dzisiaj to zaprezentuję? To będzie po 24 dopiero.
Jest pieniek do rąbania drewna.
O ja, ale będzie tutaj na wiosnę.
Żyje własnym życiem. To jest nowe drzewko. Perukowiec. Jak ma na imię?
To nie jest perukowiec, to jest Sylwester.
A co? No Sylwester Perukowiec.
A tam jest Henryk.
A tam jest śliwka Heniek.
Uratowana spod kosiarki.
To triceps teraz. Chyba w domu będzie mile.
Teraz ja.
Tym razem przywiozłem ze sobą karabinki, żeby zrobić trening na wyciągu. Parę groszy to kosztowało. Kasia zademonstruje, jak zakładasz ciężar.
Które mam dawać?
No nie wiem, coś musimy wymyśleć na triceps. Pięknie. Pociągnij trochę, ja ci wyrównam. O, tak jakoś coś krzywo to jest, ale do góry nie poleci.
Daję radę.
O, no ładne. A to jest też opieńka.
Opieńki.
Ale boję się. Nie, taka wielka. Ale patrz, jaka zdrowa.
Najlepsze grzyby do jajecznicy.
No bo one są zdrowe. Jeśli roba więcej. Króciutkie.
Nawadnianie na zbiorach.
Tak, bo to już czyściutkie. No to tylko poprzekrać.